Osobom pełniącym funkcję rodziny zastępczej przyznawana jest pomoc w formie merytorycznej i finansowej. Pomoc finansowa to różnego rodzaju świadczenia. W pierwszej kolejności otrzymacie Państwo świadczenie z tytułu przyjęcia dziecka do Waszej rodziny. Będzie to świadczenie, które będziecie mogli przeznaczyć na zakup odpowiedniego wyposażenia, czy też na zakup wózka dziecięcego. Kolejne świadczenia to świadczenia miesięczne. Będziecie je otrzymywać cyklicznie co miesiąc. Będzie to świadczenie z tytułu utrzymania dziecka, dodatek wychowawczy, a też w przypadku przyjęcia do rodziny dziecka niepełnosprawnego dodatek z tytułu niepełnosprawności. Wszystkich zainteresowanych rodzicielstwem zastępczym zapraszam na naszą stronę internetową w w w kropka c u s kropka tarnow kropka p l w zakładce Organizator Rodzinnej Pieczy Zastępczej.